Witam pięknie na wieczornej refleksji. Myślę, że one pomagają wam i mnie też osobiście, bo zawsze refleksje są konieczne. W zakonach wszędzie są takie właśnie i poranne, i wieczorne refleksje, więc bierzmy przykład. Pani Krysia, <laughs> jak rozmawiałem z nią nieraz, bo najpierw przed rozmową z ojcem to była taka normalna rozmowa z nią bezpośrednia, a potem się nagle ojciec włączał, to mówiła, że chciałaby bardzo, aby wszyscy młodzi ludzie chociaż przez chwilę, przez jakiś czas byli właśnie w zakonie, w nowicjacie, bo tam jest dyscyplina i nauczanie duszy, a nie jak w wojsku, dyscyplina mechaniczna i uczenie strzelania. To, to jest zupełnie inny świat. Więc to jest piękne, żeby umieć strzelać miłością, a nie kulami i nożami. To jest ta różnica mała i dlatego Ojciec Pio właśnie tak nas nauczał, aby było w nas dużo piękna i swobody oczywiście też, swobody też, ale swoboda może być piękna i, i dobra tylko wtedy, kiedy już mamy wypracowane w naszej duszy cnoty. Cnoty i czystość. Czystość, po prostu czystość myśli, czystość uczuć, czystość intencji. Po części również czystość ciała, no bo wiadomo, że myć się trzeba. <laughs> I nie tylko. Więc to wszystko jest połączone, to są naczynia połączone, które nas mm, budują, budują naszą przestrzeń miłości, przestrzeń wiary, nadziei i przestrzeń ogromnej, ogromnej transcendencji, która ma w sobie wszystko. Wszystko, co nam jest potrzebne do szczęścia, do zabawy, do refleksji, do zadumy, do wszystkiego. I ta transcendencja już jest tutaj na ziemi, tylko trzeba ją mm, zwerbalizować, poczuć ją. Nie to, co mówią ezoterycy, czy jacyś tam nawiedzeni duchowni, czy jacyś, jacyś y, ogłupiali jasnowidze, tylko rozwój duchowy zupełnie na czym innym polega. Wszyscy się tu mylą, a Ojciec Pio się nie mylił.
Więc wykorzystajmy tą wiedzę Ojca Pio, która jest piękna i wspaniała, która drąży nasze dusze w tunelach miłości i zadowolenia. Te dróżki, te ścieżki, które mamy wewnątrz siebie, trzeba je wypełniać właśnie dobrym miłością na co dzień, na co dzień. Jak widzimy kogoś, to patrzeć na niego jak na anioła, który zbłądził na przykład, bo wszyscy tu zbłądzili. Stąd tu się rodzimy właśnie, bo uciekliśmy od Boga. Dlatego się wszyscy rodzą w kosmosie, a nie w oryginalnym niebie, które było, ale część aniołów wyszła. Wyszliśmy właśnie. I nawet Ojca Pio kiedyś pytałem, czy mógł powiedzieć Bogu nie, mając stygmaty. Ojciec Pio powiedział, że tak, mógł zgrzeszyć, mógł powiedzieć nie. Więc wolność Bóg dał nieprawdopodobną. Nawet tym, którzy są wyjątkowo obdarzeni różnymi darami, mogą zgrzeszyć. I grzeszą niektórzy. Pychą, wyuzdaniem. Nieliczni, nieliczni święci zostają świętymi. <laughs> Tak naprawdę. Większość upada i nie chce wracać do Boga z prawdziwą pokorą i uniżeniem. I politycy również. Niektórzy są święci, bardzo wysoko postawieni wewnętrznie, ale tak upadli znowu. Znowu upadli. Przecież każdy ma zadatek ducha, jak mówi święty Paweł. Każdy ma zadatek ducha i może to rozwijać, ale nie chce. Schodzi jako tutaj na ziemię już jako bardzo inteligentne. Schodzimy tu na ziemię jako bardzo inteligentni już. I pracowaliśmy wiele, wiele, nawet miliony lat nad tym, aby być człowiekiem. Schodzi tutaj taki bałwan, za przeproszeniem, Stalin, Hitler, Tusk i inni podobni w Niemczech, tak samo Hitlery i, i te inne. Mają zadatek ducha, ale nie wykorzystują go, idą po krew duchową, idą po krew fizyczną i mordują, palą w piecach w Auschwitz i tak dalej. Ostatnio Braun, widziałem w telewizji ostatnio. Zawsze y, mam troszeczkę niepewność co do Brauna i miałem i mówiłem, że nie. Nie podoba mi się Braun, szczerze mówiąc. On mówi, że nie było żadnych pieców w Auschwitz. No takie rzeczy potrafi mówić ten człowiek, chociaż jest tak elokwentny i błądzi. To jest anioł, który znowu błądzi, kolejny anioł. I jemu nie można dać żadnej władzy, bo zrujnuje Polskę i zrujnuje wszystko. Niektórzy się tam mylą.
Ktoś tam powiedział, słyszałem, że życzyłby sobie, żeby w przyszłym rządzie Braun był ministrem edukacji. Nie, absolutnie nie. On jest za radykalny. Nie można być tak radykalnym. To człowiek musi być na urzędach, muszą być ludzie pełni miłości, konsekwencji, sumienia i również tolerancji ogromnej. Bo jeśli nie, to i wszyscy się pozabijają. Nawet w parlamencie będą się bić i tłuc, tak jak jest w Ukrainie, czy tam w Japonii, czy gdzieś tam. Widzicie, nieraz są takie filmiki, gdzie po prostu się biją. Rzucają krzesłami, pięściami się tłuką, bo właśnie anioły <laughs> zgłupieli. Nie mają tolerancji, nie mają zrozumienia, nie wiedzą, kim są, tak szczerze mówiąc. Ludzie nie wiedzą, kim są. Myślą, że są tylko ludźmi, ale skąd się wzięli, po co, nikt nic nie wie, nikt nie odpowie na to pytanie. A są odpowiedzi na to, nie, nie tylko filozoficzne, ale i praktyczne, oryginalne, ale cóż, wiara, to znaczy nie, wiara ma być, ale rozum jest tak głupi, że wszystkiemu zaprzeczy, a logikę ma taką fatalną, że będzie kombinował od lewa do prawa, żeby wydedukować coś, co wybiega poza kalkulator. <laughs> Albo inaczej, że zbiega się z kalkulatorem. Dwa dodać dwa jest cztery, koniec. Nie ma już innej alternatywy. I matematyka jest przeklęta przez to właśnie, bo ona jest tak dokładna, że może cię zabić. A serce ludzkie jest ciepłe, miękkie, piękne, wspaniałe i cię uratuje, i ci przebaczy. Na tym polega miłosierdzie Boże, która głosiła, którą głosiła siostra Faustyna. Dobrze, to jeszcze tylko przeczytam jedną myśl, bo już leci czas. <clears throat> Ojciec Pio chciałbym opisał w formie pamiętnika to, co przekazał mi na rozmowach w Nowej Hucie, z zastrzeżeniem. Pisać przede wszystkim o miłości. I tak właśnie było. Ojciec Pio mówił, pisz yy, głębsze rzeczy i historia, i to, co się dzieje, ale zawsze z miłością. I tak się staram to robić. A więc pamiętnik. Dużo myśli spisałem takich niezależnych od pamiętnika, ale w sumie to jest pamiętnik, bo to, co mnie spotykało, to, co miałem w głowie, to, co nad czym walczyłem, co mnie upokarzało i co mnie pobudzało do dobrego, to wszystko właśnie są w tych myślach zawarte. To czyli jest to moja historia, mój pamiętnik tak naprawdę.
Dlatego stan moralny, piszę dalej, nie? Dlatego stan moralny społeczeństwa, stan polityki świeckiej, bez wyższych idei związanych z nią, a zawsze tłoczone nam nieustannie do pamięci skrajne systemy edukacyjno-naukowe i ideologiczne w Polsce, bardzo mnie obchodzą, obchodzi dla dobra wyższego i nie godzę się na to, aby nasze dusze były niszczone lewactwem oraz komunizmem walczącym przeciwko prawu boskiej miłości. Nie godzę się na poniżanie nadziei i zbawienia nas od złej świadomości aniołów upadłych, komunistycznych i egoistycznych, również lewackich, tęczowych i homoseksualistów, którzy podnoszą rogi, mają rogi i jeszcze podnoszą te rogi, aby niszczyć chrześcijaństwo, niszczyć innych. Niech oni sobie robią to w cichości, a nie wychodzą na ulicę, bo to nic dobrego z tego nie wynika. Promujących świat bez wieczności i miłości do Boga, naszego Rodzica. Musi zatem dla dobra dusz nastąpić czysta edukacja uniwersalna, aby uniknąć w przeszłości zła, w przyszłości zła oraz przykrych wojen pomiędzy przekonaniami, na końcu których następuje empiryczna agresja. Nie pozwólmy nigdy na to, aby w Rosji, Chinach, w Europie Lenin był wiecznie żywy. To by oznaczało nieustanne konflikty zbrojne, zabijanie się nawzajem. System miłości jest wyzwoleniem od tego typu złogi ideologicznej, dyktatu niewolnej wolności. Walka z świadomością i edukacją, z ideologiami cierpienia musi trwać nieustannie, aby nas nie ogołocili do końca z ubrań mądrości i wiecznej chęci do szczęścia nieograniczonego niczym. Zatem bierzmy się do pracy modlitwą i działaniem, ideą pragmatyzmu boskiego, miłować bez miary. I ta idea systemu miłości właśnie do tego dąży. Musi być to idea bardzo czysta, niekontrowersyjna, a ostatnio stała się bardzo kontrowersyjna i szła w złym kierunku, dlatego yy, przyłożyłem skalpel, odciąłem i wszystko się naprawiło. I przebaczyłem, nie sięgam już tak jak Jezus robił, jak raz przebaczył, już do tego nie wracał. Ja już do tego nie wracam.
Echa mogą jakieś tam być, mnie to już nie interesuje. Przebaczyłem, idziemy do przodu, etap zaczyna się nowy, jeszcze lepszy. To tyle i do następnego.
Nadzieja i zaufanie, że wieczne niebo dostaniesz i życie, gdzie będą możliwe chwile radosne i sprawiedliwe. Z miłością nigdy nic nie stracisz. Życie w grzechu rozbija tylko nas. Ojciec Pio mówił, jak pokochać, aby przeżyć życie w szczęściu w każdy czas. Teraz, gdy już próbuję przepełniać wdzięcznością każdy dzień, już nic mnie nie nurtuje, a z życia znikł egoizmu cień. Z miłością nigdy nic nie stracisz. Życie w grzechu rozbija tylko nas. Ojciec Pio mówił, jak pokochać, aby przeżyć życie w szczęściu w każdy czas. Teraz, gdy już próbuję przepełniać wdzięcznością każdy dzień, już nic mnie nie nurtuje, a z życia znikł egoizmu cień. Ojcze, twa wiedza zabrała z serca ranę, a życie nabrało barwny sens. I ta radość, że wieczne szczęście dostanę, przepełnia moją duszę w każdy dzień. Z miłością nigdy nic nie stracisz. Życie w grzechu rozbija tylko nas. Ojciec Pio mówił, jak pokochać, aby przeżyć życie w szczęściu w każdy czas. Teraz, gdy już próbuję przepełniać wdzięcznością każdy dzień, już nic mnie nie nurtuje, a z życia znikł egoizmu cień.